Maciej Kmiecik, witam w wydaniu specjalnym rozmów nie tylko o sporcie. Wydanie specjalne, bo gościmy w hangarze na lotnisku w Michałkowie podczas trwających szybowcowych Mistrzostw Polski w klasie 15-metrowej oraz klasie Klub A. Równolegle rozgrywane są zawody Ostrów Glide, a moim gościem Sebastian Kawa, 15-krotny mistrz świata, multimedalista Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy, najbardziej utytułowany polski pilot szybowcowy w historii. Witam serdecznie.
Dzień dobry, bardzo miło.
Dziękujemy przede wszystkim za to, że znalazł Pan czas w trakcie tych mistrzostw, żeby porozmawiać z nami i gościć w naszym programie. No i przede wszystkim zacznijmy może od tego, jak to wszystko się zaczęło, bo ja wyczytałem, że Pan jako młody chłopak trenował żeglarstwo, nawet jako chyba dziecko zaczął Pan uprawiać ten sport. Jak to jest, że właśnie z żeglarstwa, z wody trafił Pan w przestworza?
No to nie jest przypadek. Myślę, że takie osoby, które w dzieciństwie zaczęły, ja zacząłem pływać na żaglówką, jak miałem 10 lat. Bardzo traumatycznie wspominam swoje pierwsze spotkanie z optymistą, bo to były od razu zawody żeglarskie jesienne na dnie morza w Międzybrodziu Bialskim, na jeziorze Międzybrodzkim. I to było takie trochę hartowanie charakteru i myślę, że wiele osób, które w dzieciństwie się zetknęły ze sportem, no to później łapią tego bakcyla rywalizacji i są takie osoby, które zaczynają się tym bawić, rozwijać, a są takie osoby, które to męczy i wiedzą, że im to nie odpowiada. Także no, te pierwsze idą dalej z karierą. Ja skończyłem karierę żeglarską i przesiadłem się na szybowce. I te dwa sporty niewiele mają różnic. Tak naprawdę jeden i drugi wykorzystuje taktykę. Tutaj sprzęt może w żeglarstwie miał trochę więcej znaczenia niż w szybownictwie, ale też są pewne elementy rywalizacji technicznej. Wykorzystuje się siły przyrody do tego, żeby rywalizować w wyścigu, także tu i tu jest wyścig, to mimo pozorów są, że tak powiem, początki, które bardzo się ze sobą wiążą.
No właśnie, bo w książce Niebo pełne żaru pisze Pan, że dużą część podstawowych umiejętności potrzebnych do skutecznego konkurowania w szybownictwie zdobył Pan w czasie kariery żeglarskiej. Jakie to są właśnie umiejętności?
Ja myślę, że my po pewnym osiągnięciu takiego poziomu technicznego w lataniu, czy w jakimkolwiek innym sporcie, zaczynają się liczyć pewne cechy charakteru i to trzeba sobie wykształcić, zacząć być zawodnikiem właśnie, pływając, rywalizując, ucząc się tej rywalizacji. No, takim ciekawym właśnie przykładem, który to ilustruje, były nasze takie pływania jeszcze przed startem, na regatach żeglarskich na żaglówce, gdzie był silny wiatr i wydawało się, że już nam się nie nie da lepiej strymować tej łódki, lepiej jej wybalastować, lepiej jej utrzymać, a potem przychodził sygnał do startu i okazywało się, że jeszcze można z siebie coś wykrzesać. Także ta adrenalina, ta radość pływania, radość rywalizacji, ona powodowała, że ten zawodnik się rozwija. Także my w tej chwili jesteśmy tutaj, podejrzewam, <laughs> przynajmniej połowa tej stawki zawodników jest na bardzo podobnym poziomie wyszkolenia, podobnie sterujemy szybowcem, podobne mamy pojęcie na temat meteorologii, na temat chmur, na temat tego, jak powinno się lecieć po trasie, a jednak są takie osoby, które bardziej ambitnie do tego podchodzą, są bardziej zawodnikami niż osoby, które na przykład mają troszeczkę inny cel w tym swoim lataniu i to trzeba w pewnym momencie zrozumieć. I myślę, że w każdym sporcie tak jest, że to jest pewna cecha zawodnika, który nie odpuszcza do samego końca, który walczy, pewna waleczność i te cechy właśnie można sobie <laughs> wykształcić od samego początku, pływając na przykład na żaglówkach.
No właśnie, bo tu to nawiązał Pan może do jednego z cytatów, który też właśnie znalazłem. 1% różnicy w umiejętnościach niejednokrotnie decyduje, czy zawodnik w ogóle liczy się w konkurencji, natomiast kolejność pierwszych trzech zawodników często zależy od czynników losowych. To właśnie jak to jest? Trochę szczęścia czy umiejętności?
No, ten nasz sport w pewnym stopniu jest taką grą. Także my musimy cały czas szacować swoje szanse, szacować możliwości wygranej, ryzykując. Także tutaj ten element szczęścia na pewno występuje. Dzisiaj też mogłem polecieć inaczej. Dzisiaj troszeczkę pod wpływem swojego kolegi, z którym latam na tych zawodach, widziałem, że on jest bardzo taki asekuracyjny w tej konkurencji, no więc to też mi troszeczkę dało do myślenia i wrzuciło mi <laughs> takie światełko, że jednak powinienem bardzo ostrożnie lecieć. I myślę, że jakbym był sam, to poleciałbym inaczej. Poleciałbym bardziej agresywnie. No, mogłoby się to skończyć tak jak dla niektórych zawodników, że wrócili na przyczepce. Ale mogło się też tak skończyć, że mógłbym wygrać tę konkurencję dzisiaj, więc poleciałem po prostu bardzo, bardzo naokoło, dużo, dużo bardziej asekuracyjną drogą, nadrabiając i tracąc dużo czasu. Natomiast no, tak teraz patrzę, że miałem wysokości na tyle, żeby dolecieć po prostej do tych chmur, do których chciałem dolecieć i one potem się okazało, że były jeszcze zdrowymi chmurami, które dawały noszenia i mogłem po konkurencji łatwo być mądralą, prawda? <laughs> Ale w czasie takiego wyścigu to jest ryzyko jednak i właśnie liczą się takie elementy, że ktoś jest bardziej agresywny w tym swoim lataniu, że jest w stanie podejmować to ryzyko jednak, bo to jest nieprzyjemna rzecz, jeżeli się wyląduje gdzieś w terenie.
Czyli ryzyko w tym sporcie?
My mamy tutaj w większości szybowcy, które nie mają silnika, który by pozwolił odpalić ten silnik na 100 metrach nad ziemią, gdzie już wiadomo, że już się nic nie wydarzy, tylko można wymanewrować jakoś bezpiecznie i wylądować w cebuli.
Albo...
No właśnie, a propos tej cebuli, bo pole cebuli to tam pan dobrze kojarzy sprzed 2 lat, jak były tutaj Mistrzostwa Świata, lądował pan tutaj niedaleko w polu cebuli, ale rok temu we Włoszech tam była trochę bardziej niebezpieczna przygoda.
<laughs> Tak jest.
Proszę powiedzieć, co tam się wydarzyło?
No tu akurat latałem szybowcem, który miał motor. I mieliśmy bardzo mało czasu do tego, żeby się przygotować do tych zawodów, dlatego że te szybowce w klasie 13,5 metra to są rarytasem w tej chwili. Jest ich tak mało, że nie wszyscy zawodnicy mogli je dostać. Ja pożyczałem od włoskiego pilota i dostałem ten szybowiec praktycznie 5 dni przed zawodami. Trzeba było jak najszybciej poznać rejon nowych gór dla mnie, Apeninów, z Pavullo. I w ostatni dzień przed rozpoczęciem zawodów poleciałem troszeczkę dalej. Wydłużyłem tą trasę, która była na treningu, żeby zapoznać się jeszcze z rejonem na południe. I wracałem pod takim parasolem rozpadłych już burz, że wiadomo było, że w pewnym momencie nie znajdę już żadnych prądów, które mnie uniosą. Brakowało mi do tego, żeby dolecieć do mety trochę wysokości, żeby dolecieć, wrócić do lotniska. No więc na dosyć bezpiecznej wysokości w górach, około 1000 metrów jeszcze nad terenem, postanowiłem sobie uruchomić silnik. Okazało się, że silnik się zepsuł. <laughs> I byłem w bardzo złej sytuacji, no bo dolina taka, że najlepsze pole, które można było zobaczyć w promieniu 20 km dookoła, to była taka mniej więcej czarna trasa narciarska. I leciałem, wybierałem to nie, to nie. No w końcu musiałem się na jakieś zdecydować. Wybrałem takie, do którego był dojazd asfaltową drogą, no i przymierzałem się do tego pola z nadzieją, że wyląduję, będzie to lądowanie w górach, ale w zasadzie no, zdarzało mi się na bardzo stromych stokach lądować. No niestety miałem pecha, byłem przekonany, że się to skończy dobrze, tylko troszeczkę kłopotliwie w ten sposób, że będziemy musieli wracać na przyczepce z tego lądowania. A tutaj jeszcze było to pole nierówne, także szybowiec stracił koło przy lądowaniu, a ja miałem złamany kręgosłup. No więc to nieprzyjemna sytuacja. No i koniec zawodów.
Najniebezpieczniejsza w pana karierze?
Nie było żadnej innej. Ja nigdy nie rozbiłem szybowca do tej pory. <laughs> To był pierwszy raz i właściwie to było spowodowane tym, że wierzyłem w to, że ten silnik tam jest. I to jest niestety taka pułapka dla szybowników, że nigdy nie można wierzyć, że ten silnik zadziała, bo można się naprawdę zdziwić.
Odbył pan też pionierski lot nad Himalajami. Skąd w ogóle taki pomysł na takie wyzwanie?
No bo ja sobie szukam takich wyzwań, <laughs> także nadal ich szukam. Są inne projekty, natomiast no, koronawirus niestety nas troszeczkę uziemił w tym momencie. To była, że tak powiem, rzecz do zrobienia oczywista. Więc ja byłem wcześniej w Patagonii, lataliśmy sobie nad Andami w Chile.
i nad Argentyną. Wykonałem tam kilka lotów, które 8 z nich było od razu rekordami Polski. Pewnie większość już została pokonana, pobita, ale jest taki przelot, gdzie pokonaliśmy w tych Andach 2089 km. Jeszcze lądowałem bardzo wcześnie, bo po prostu pogoda zaczęła się psuć, więc już nie lataliśmy do wieczora, a można było jeszcze ten lot naprawdę wydłużyć. I skończyło się to na takiej odległości. No, ten przelot to jest do tej pory przelot rekordowy, jak chodzi o Polskę. Natomiast potem padło pytanie, co dalej. No <laughs> więc takim oczywistym celem, świętym Graalem były góry i najwyższe góry na świecie, najbardziej prestiżowe to Himalaje. No i dziwne dla mnie było to, że do tej pory w Himalajach nikt jeszcze nie przywiózł szybowca, bo mi się wydawało, że Brytyjczycy czy Holendrzy, którzy mają u siebie tą tradycję, żeby latać, nie przywieźli. W całej historii w ogóle nie zdobyli się na to, żeby tam przywieźć szybowiec i spróbować latania nad tymi górami.
A na czym polega właśnie to wyzwanie tam, przelecenie nad Himalajami? Co bo jest najtrudniejsze w takim...
Okazało się, że najtrudniejszą rzeczą jest to, że to jest taki kraj Nepal, do którego trzeba było pojechać, trzeciego świata. I tam nigdy jeszcze nie było szybowca. Nikt nigdy nie przywiózł szybowca drogą lądową, ani w ogóle żadnego sprzętu latającego. Wszystko zawsze przyleciało do Pokhary, do Katmandu i potem ewentualnie do Pokhary. Więc tutaj załatwienie <laughs> formalności okazało się największym problemem. My też nie znaliśmy na początku pogody, jaka tam występuje, bo to, co jest podawane dla himalaistów, oczywiście najlepsze serwisy są dla nich produkowane, to jest jednak za mało dla szybownika. Tutaj trzeba dużo, dużo lepszej pogody, gdzie wiadomo, na której wysokości jakie chmury będą występowały, jakie kierunki wiatrów, jaka siła i jakie zjawiska, czy będzie występowała fala, czy termika, więc naprawdę nic nie było wiadomo na początku. Myśmy stworzyli serwis z pomocą takiego przyjaciela Elmera Joandi z Estonii i ten serwis się rozwinął w taką bardzo ciekawą prognozę pogody, właściwie wykorzystywaną w tej chwili na całym świecie przez właśnie zawodników, szybowników sportowych. I nawet na tych zawodach codziennie rano czytamy tą prognozę pogody, więc wtedy te prognozy były tworzone i do tej pory jest na przykład ta prognoza używana przez wojsko nepalskie. Drugim problemem jest to, że tam nie ma gdzie lądować. To absolutnie jest tak, że odlatujemy i jesteśmy zawieszeni w powietrzu, nie mamy żadnych opcji, żeby gdzieś tam wylądować. No to...
A jakieś kolejne wyzwania, marzenia, plany?
<laughs> Ja myślałem bardzo dużo o tym, żeby zeksplorować centralną część Azji. Tutaj są góry Tien Shan na przykład, Kazachstan, Kirgistan. Wydawało się, że w tym roku to będzie do zrealizowania, ale w tej chwili tam sytuacja właśnie jest jeszcze gorsza niż u nas, więc No, w tej chwili to jest niemożliwe, zwłaszcza że no, trzeba by było latać, korzystać z linii lotniczych. Nie wiem, jak to tam w tej chwili jest możliwość w ogóle zarezerwowania jakiegoś przelotu. To chyba, nie, chyba w ogóle są zawieszone te loty. Także odpuściliśmy sobie na chwilę, ale sytuacja była bardzo obiecująca, dlatego że po raz pierwszy ktoś tam ma swój szybowiec, który można było wykorzystać. Jest kolega, który z nami kilkakrotnie już latał na zawodach w Europie. Postanowił sobie kupić i zaimportował do Kazachstanu taki właśnie sportowy dwumiejscowy szybowiec, który by się nadawał idealnie do tego, żeby tam te góry zbadać. Więc myślę, że to jest lepszy teren do latania niż Himalaje, dlatego że Himalaje są niekorzystne z kilku powodów. Pierwszy to jest taki, że one są w układzie wschód-zachód, więc są wzdłuż kierunku wiatru i ten nasz najlepszy przelot wydarzył się właśnie przy takim wietrze, który wiał wzdłuż zbocza Himalajów, więc nie jest to najlepsze zderzenie wiatru z barierą gór, więc ten wiatr tak naprawdę nie wytwarza jakichś wspaniałych prądów powietrznych, które można by było wykorzystać na dłuższe przeloty. Tam można się było lokalnie gdzieś wznieść. Natomiast te góry w Azji właśnie bliżej nas są w różnych kierunkach, także można tam liczyć na fale, a poza tym jest bardziej sucho niż w Himalajach. W Himalajach jednak jest wpływ wilgoci z Indii, z Zatoki Bengalskiej, która psuje pogodę. Tam jest bardzo często taka sytuacja, że mamy chmury na przykład na 4000 metrów i wierzchołki są dopiero dwa razy wyżej, więc jeżeli my musimy na termice latać pod tymi chmurami, no to to jest bardzo niekorzystna <laughs> sytuacja. Myśmy znaleźli sposób na to też w tej drugiej części wyprawy, kiedy przyjechaliśmy w lutym, lataliśmy już praktycznie tylko z wykorzystaniem termiki, bo zima się właściwie skończyła. No, dlatego Himalaiści w zimie nie chodzą, bo wieje za mocno. A dla nas to oznaczało, że my nie mamy tych warunków, które nam sprzyjały temu, żeby się wznosić na duże wysokości. Więc na termice trzeba było znaleźć taki sposób, żeby wlecieć wyżej i okazało się, że to jest możliwe, że trzeba polecieć właśnie bardziej na zachód w kierunku no, Karakorum czy Hindukuszu i tam jest bardziej sucho i można latać właśnie wyżej z wykorzystaniem termiki. Chmury są po prostu na dużo większej wysokości.
Z zawodu jest pan lekarzem, z wykształcenia.
Mhm. Tak.
Pracuje pan nadal w zawodzie, czy jednak już teraz bardziej żyje pan, powiedzmy?
W bardzo ograniczonym zakresie w poradni u nas sobie pracuję, w Międzybrodziu.
A jeśli chodzi o jakby życie z bycia pilotem szybowców, bo jest pan bardzo utytułowany, ale czy z tego można wyżyć, bo to tak naprawdę no, większość pilotów to pasjonaci i na tym się nie zarabia chyba. Nie?
No, zdarzyła mi się pewna gratka, miałem udział w reklamie PKO, także tutaj powiedzmy, że na ten sezon mam <laughs> pieniądze dzięki temu.
Bo to jest drogi sport, nie?
Mogę się zająć takimi właśnie ciekawymi projektami i tutaj koronawirus akurat temu sprzyjał, bo nie było zawodu, więc można było się zająć czym innym. Zorganizowaliśmy między innymi w górach nowe lotnisko, w takim miejscu, gdzie można wystartować z wyciągarki i od razu wlecieć na falę. Wyszkoliliśmy parę osób, które są tam potrzebne do tego, żeby to lotnisko działało. Teraz mam taki projekt, że zacząłem latać szybowcem dwuosobowym, właśnie tym samym, którym byliśmy w Himalajach, szybowcem ASH-25, udostępnionym przez właściciela. Ten szybowiec bardzo mało latał, więc on postanowił, że nam go udostępni za pomocą takiej fundacji i dzięki temu mogę latać z młodszymi pilotami. I od momentu, kiedy ten szybowiec dostał dokumenty, został zatwierdzony do latania, bo w tym roku też przez koronawirusa to było troszeczkę opóźnione, to praktycznie lataliśmy codziennie po 7-8 godzin, a czasami zdarzało się, że i więcej. Więc bardzo się te loty młodzieży podobają i myślę, że to będę kontynuował. Także, ale oczywiście to są takie projekty, no powiedzmy sobie, dosyć charytatywne, <laughs> bo ja na tym nie zarabiam, nie biorę pieniędzy od nikogo za takie latanie.
Wspomniał Pan właśnie o udziale w reklamie. Ta reklama dała Panu większą rozpoznawalność niż sukcesy sportowe, o których no pewnie być może niewielu Polaków słyszało, pomimo tego, że jest Pan tak utytułowanym sportowcem.
No tak chyba jest. <laughs> Tak jest i ta reklama też jest puszczana w takich mediach bardziej publicznych. Też to jest trochę inna grupa ludzi, więc mnie się zdarzało częściej trafić do dziennikarzy właśnie na przykład z TVN czy z Polsatu, a telewizja publiczna raczej no, rzadko z nami współpracowała. Natomiast faktycznie no, coś zostało przełamane, <laughs> pewna granica takiej rozpoznawalności. Ja w tej chwili czasami muszę dawać autografy na ulicy i to <laughs> nie tak rzadko. No, ale to jest sympatyczne.
Ale to też chyba dobre dla Pana sportu, bo jednak przy okazji tej reklamy jest Pan jej twarzą, ale też tam jest taka historia o szybownictwie, także tam gdzieś oprócz tego, że Pana sukcesy, to jednak ten motyw sportowy udało się w cudzysłowie przemycić w tej reklamie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, ta reklama pokazuje takie bardzo ekstremalnie latanie szybowcowe. Na samym początku, jeszcze zanim zaczęły się ograniczenia, to była reklama nakręcona w RPA, bo w zimie niestety nie da się u nas latać w takich warunkach, żeby było piękne słońce, więc musieliśmy pojechać do południowej Afryki, żeby to nakręcić. I to jest normalna rzecz. Myślę, że większość reklam, które no niestety trzeba nakręcić w zimie, trzeba wyjechać na drugą półkulę i bardzo wiele ich jest kręconych właśnie w Afryce. I tam były takie plenery, że ja w sumie przed wyjazdem umówiłem się, porozmawiałem z reżyserem, co możemy w tej reklamie pokazać, jakie elementy, jak sfilmować to szybownictwo. Natomiast Mnie zaskoczyło jeszcze to, że potem ekipa wybrała miejsca, w których my to musimy zrobić. <laughs> Więc to była dodatkowa trudność dla mnie i w zasadzie można by było opowiedzieć niezłą historię na temat, jak myśmy tę reklamę kręcili. Powiem tylko tak, że w ostatnim dniu ekipa, która została wysadzona w górach na takiej przełęczy i tam filmowała przelatujący szybowiec, te warunki były tak trudne, że helikopter, który ich tam wysadził, potem po nich nie przyleciał. <laughs> Także musieli schodzić po nocy przez jakiś busz.
To osobny film może o samym kręceniu tej reklamy mógłby powstać, tak?
<laughs> Tak. Natomiast dla mnie to było strasznie trudne i nie było żadnego dublera. Nikt tego wcześniej nie robił, wielu rzeczy, które byśmy tam robili. Na przykład ja sobie wymyśliłem latanie, że możemy szybowcem przelecieć nisko nad jeziorkiem, ale miałem na uwadze takie jeziorko, o właśnie, tu jest przy lotnisku takie jeziorko, mamy ogromną plażę, w razie braku wysokości po takim przelocie po prostu sobie wyląduję na tej plaży, wszystko się ładnie zakończy, nie? Okazało <laughs> się, że to jeziorko, jak potem przyjechała ekipa na miejsce, miało zły kolor wody <laughs> i trzeba było znaleźć inne
Czyli wizja reżysera, a możliwości techniczne szybowców to są jeszcze dwie różne sprawy, tak?
Jeszcze trudno, że tak, że trzeba trochę tutaj te rzeczy pogodzić i ja się starałem wykonać to, co oni sobie wymyślili potem i dorzuciłem jeszcze trochę od siebie też, nie? Ale pojechaliśmy w góry na takie specjalne jeziorko, gdzie absolutnie nie było żadnego miejsca do lądowania, tylko w tej wodzie właściwie. Miałem szybowiec, który miał silnik, ale ten silnik jest zawodny, już wiemy, prawda? I była taka sytuacja, że ostatni raz, kiedy tam latałem nad tym jeziorem bardzo nisko, jeszcze filmowaliśmy to z drona. Tego drona też było trudno zobaczyć w powietrzu, bo to jest wielkości takiego trochę większego ptaka, a na tle ziemi tego zupełnie nie widać. Więc po tym wszystkim za każdym razem odpalałem silnik. No, robiliśmy jakiś przelot, odpalałem silnik i ostatni raz, jak tam przeleciałem, to ten silnik zapalił mi dopiero za czwartym razem.
To też ekstremalne przeżycie.
<laughs> To także ja już naprawdę byłem spocony.
<laughs>
Już miałem takie pole, na którym były konie. Już te konie się rozbiegały, ja dosłownie gdzieś na 50 metrach zacząłem hałasować tym silnikiem, <laughs> także w ostatnim momencie w zasadzie, kiedy jeszcze można było uruchomić, się udało. Także to jest taka scena, jakbyśmy gdzieś, no, dinozaury nas gonią, a my zapalamy kluczykiem samochód i nie chce zapalić. No.
Panie Sebastianie, pewnie jeszcze godzinami moglibyśmy rozmawiać o Pana przeżyciach, o podróżach, o tych wielkich, wielkich sukcesach.
No.
Może przy okazji następnych zawodów w Michałkowie będzie okazja jeszcze porozmawiać o czymś innym. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję Panu za znaleziony czas, za wizytę u nas w programie. Dziękuję również Panu Karolowi Skarżyńskiemu, dyrektorowi Aeroklubu Ostrowskiego, za zaanonsowanie tego dzisiejszego spotkania. Dziękuję raz jeszcze. Miło było porozmawiać z tak wybitnym sportowcem, poznać trochę kulis pracy, sportu, no i udziału chociażby w tej reklamie.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie.